Ty, водитель autobusa.
Powiem ci, jest taka reklama Zostań kierowcą autobusu.
Tak, jasne. Chcesz zostać?
Widziałeś tak?
Chcesz zostać?
Widziałeś? Ale widziałeś tą reklamę na autobusach? I ten facet, który jest na tych autobusach, wiesz, kogo przypomina?
No. Na Dominikanie też to słychać.
Aha, dobrze. Przypomina ucznia tego. Tata mojego ucznia, ten tego, wiesz, którego. Ale ma urodzinki tutaj były. Wodziciel
Autobusa.
to kierowca.
Czarny.
Tata nie będzie tutaj.